30-sekundowy materiał filmowy. Ujęcia skupiają się na sztabkach złota przechowywanych w skarbcach Narodowego Banku Polskiego oraz na profesorze Adamie Glapińskim. Na ekranie pojawiają się napisy wspierające wypowiedzi lektora, a także dwie wypowiedzi profesora Adama Glapińskiego w formie napisów. Od kilku lat deklarowałem, że Narodowy Bank Polski będzie systematycznie zwiększać zasoby złota. Dotrzymaliśmy obietnicy danej Polkom i Polakom. Złoto to nasze wspólne dobro, symbol siły i niezależności, fundament stabilności. Materiał kończy się planszą z logo Narodowego Banku Polskiego.
Narodowy Bank Polski zgromadził już 509,3 tony złota wszystkich Polaków. To więcej niż ma Europejski Bank Centralny. Pod względem posiadanych zasobów złota w ciągu ostatnich lat awansowaliśmy do światowej czołówki banków centralnych. Polska zajmuje 12. pozycję w rankingu banków centralnych posiadających największe rezerwy złota, wyprzedzając m.in. Europejski Bank Centralny czy Wielką Brytanię. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.